Jak wiosna, to czas na porządki, także na drogach. Wszak zima potrafi sprawić trochę niemiłych niespodzianek zarówno drogowcom, jak i kierowcom. Jak słyszymy, takich sytuacji jest jednak coraz mniej.
Tych miejsc do naprawy pozimowych jest o tyle mniej, o ile dużo jest realizacji inwestycji związanych z gruntowną przebudową. I takich mamy na przestrzeni ostatnich kilkunastu lat w mieście naprawdę sporo, dlatego ta liczba potrzeb spada, tym niemniej one wciąż występują, przede wszystkim na drogach tych, które mają swoje lata albo są o nawierzchni gruntowej.
Potrzeby związane z bieżącymi naprawami, jak słyszymy, jednak są. I jak zapewnia nas przedstawiciel Miejskiego Zarządu Dróg, wszelkie niezbędne naprawy są już wykonywane.
Zarówno gruntówki, czy to wyrównywane, czy naprawiane w systemie patcher, jak i ulice o nawierzchni asfaltowej są takimi pracom podzimowym poddawane. Z tych największych, jeśli chodzi o remonty cząstkowe w nawierzchniach bitumicznych, to mieliśmy naprawy sporych fragmentów ulicy Dekabrystów, ale i Jana Pawła II, gdzie w tym drugim przypadku będziemy mieć jeszcze po świętach kontynuację tych prac, a pamiętajmy, że jest to fragment drogi krajowej 46 biegnący przez miasto, więc bardzo istotna miejska, ale nie tylko miejska arteria.
Wykonane prace muszą oczywiście kosztować, ale na dziś trudno ocenić, jakie będą łączne wydatki z tym związane, bo jak tłumaczy nam rzecznik Miejskiego Zarządu Dróg, na podsumowanie jest zdecydowanie za wcześnie.
Tutaj oczywiście musimy mieć na uwadze, że wiosna to jest początek tych prac, więc to pozimowe, nawet sprzątanie czy remonty cząstkowe, one potrwają przez cały sezon, więc tak naprawdę bilans będziemy mogli przekazać raczej z końcem sezonu niż na jego początku. Ale to też jest trudne do oszacowania w pełni, bo z jednej strony mamy pieniądze inwestycyjne, tutaj 96 milionów złotych na budowie przedłużenia ulicy 1 Maja, kilkanaście kolejnych milionów złotych na tych sześciu trwających inwestycjach lokalnych, a oprócz tego gdzie mamy pieniądze też związane z bieżącym utrzymaniem, czyli właśnie przeznaczone na remonty cząstkowe, czy te remonty nawierzchni gruntowych, czy w systemie patcher, ale także związane z trzyletnią umową na letnie i zimowe utrzymanie miasta, którą tą usługę mamy zleconą na zewnątrz.
Kierowcom życzymy szerokiej, bezpiecznej i równej drogi.